Najcięższe Tiger Boxy w historii! Hej słodziaki, a dzisiaj otworzymy sobie tak ogromne XXL Tiger Boxy, bo one nie dość, że są XXL w tą stronę, to jeszcze w tą! Jest to niesamowicie ciężkie, wybraliśmy chyba najcięższe, ale wszystkie były takie. Jestem mega ciekawa, co będzie w środku, tym bardziej, że zbliżają się święta, więc może ktoś tam coś wrzucił świątecznego. Jeśli lubicie Tiger Boxy, koniecznie zostawcie kciuka do góry. Ja je uwielbiam i strasznie za nimi tęskniłam. Dajcie mi znać, czy wy też, bo po prostu to są moje maleństwa i zawsze się nie mogę doczekać, co takiego z nich znajdę.
A potem płaczesz, bo trafiasz 17 takich samych rzeczy w jednym boksie.
Ale przynajmniej w domu mam pełno rzeczy właśnie z Tigera. Nożyczki i tak dalej. To jest wszystko naprawdę przydatne, a przy okazji ładne. Jeśli chcecie dołączyć do najsłodszego teamu na całym YouTubie Muffinek Any, to koniecznie upewnijcie się, że macie przycisk subskrybuj kliknięty. A my przechodzimy do boksa numer 1, bo jest najgrubszy, najcięższy
I cię nie widać. <laughs>
i aż sam prosi o otwarcie. A więc zaczynamy! Okej, sam się aż tak mocno otworzył. Zobaczcie, jakie to jest grube. Co my tam mamy w środku?
Oj, ktoś podejrzał już.
Ja jeszcze nie widziałam.
Ale my widzieliśmy.
Matko, to wygląda jak jajko. To jest jajko.
Co?
To jest glina. To jest samoschnąca glina. Ja, i możesz zrobić z niej nawet świecznik. W ogóle skojarzyło mi się z naszą świeczką, z naszego sklepu. Wyglądają tak. I już niedługo będą świąteczne świeczki na naszym sklepie muffinki.pl, więc wyczekujcie, oczywiście dam wam informacje na moim Instagramie, więc bądźcie na bieżąco. Jeśli lubicie święta, koniecznie zostawcie kciuka do góry. A ja uważam, że to jest sztos, bo mi na pewno się to przyda, może Kitkowi nie. Dlatego to było takie ciężkie, przecież to jest strasznie ciężkie. I jeśli znajdę tego powtórkę, wcale nie będę płakać, bo będę miała szkodę, żeby zrobić z Polcią coś fajnego razem. Sztos! Chodziłam na ceramikę, jak byłam mała. Tak trochę spokój.
Lecimy dalej!
Okej, kolejną rzecz mamy taką. Jest to...
Uuu, notes.
On jest taki zmieniany.
On ma coś, kotka ma! On ma kotka! Nie, to jest kotek? Nie jest.
To jest kotek? Czy to jest dinozaur?
To jest kotek czy sowa?
Widzowie, co to jest?
To jest jakiś ptak. Ptak, bo ma pazury.
Strony bardzo fajne, oryginalne, trochę pamiętnikowe. Ja daję mu 10 na 10.
I to jest sztos.
Jest sztosem. Tak.
I nie ma.
Jest taka tajemnica. Co będziecie mieli potem?
A nie, widać go jednak.
A tak wygląda jak syrena. Co prawda trochę wakacyjnie, ale i tak 10 na 10. Jejciu, i wyobraźcie sobie, że tu naprawdę jeszcze coś jest.
Za 20 zł.
Tak, za 20 zł jest jeden box i mamy tutaj case'ik na okulary. Tu miałam dziś okulary. Naszego chomisia były tu okulary.
Chomik zgubił okulary?
Tak. Nasz chomik, który ma wadę wzroku, będzie miał teraz case'ik na swoje okulary.
No bo siedzi po nocach normalnie, tylko żre w lodówce. Co? No taka prawda. Tak!
Pomyliło ci się chyba z tą.
<laughs> Nie przestań! No dobra.
Super, bardzo mi się podoba i słuchajcie, jest jeszcze coś. Jest to ostatnia rzecz już w naszym boksie, ponieważ oprócz niej nie mamy tu nic innego.
Czyli 4 rzeczy.
No, mam tu girlandę, congratulations, congrats, czyli gratulacje. Czego nam gratulują? Może 500 000 moich muffinek, co prawda już przekroczone, ale spokojnie, bo specjal na 500 000 muffinek będzie już dosłownie na dniach, także wyczekujcie! Bo się mega nie mogę doczekać, żeby wam go pokazać. Daję Okejkę, ładna, ładna, przyda.
Przyda nam się, to się nam przyda.
Pierwszy box, jeden z najlepszych Tiger Boxów w historii. Wow!
Za 20 zł? Bardzo ładnie.
Idziemy do drugiego. Drugi boksik, który wcale chudszy to nie jest. No może ociupinkę jest chudszy. A ciężki? On jest chyba najlżejszy z nich wszystkich.
Czy widzimy coś przez okienko? Przez okienko widać, wydaje mi się, że to jest jakiś jeans, jakiś materiał, tak.
Materiał, co nie? Może piórnik?
Może jakiś pokrowiec na coś. <laughs> Nie widać cię stąd!
No ja...
Muffinka, brat, coś. Coś się stało.
No, mogłam nie zaglądać.
Co się stało? Co to jest? Co to jest? To co to jest? Wytłumaczcie mi! To są nogi dinozaura?
Tak, to są nogi dinozaura. Jako dziwna, obklejona czymś foremka, chyba że ona ma po prostu taki kolor, tak?
To...
Taki trochę ombre.
Nie. Lecimy dalej, tak?
Ja cię kręcę, to jest sztos! Nie wiem, co to jest, ale to jest sztos.
Czekaj, tu masz karteczkę.
Może to jest foremka na piasek?
Karteczkę przeczytaj.
Co?
Co to jest?
To są szczudła! Nie wpadłam na to!
Żartujesz!
Myślałam, że to jest jakaś foremka na piasek.
Ale to... No dzieciaka może utrzyma, no.
Przecież to się załamało to pode mną.
Bez przesady. Pode mną na pewno, pod tobą jeszcze nie.
Widzowie, to są szczudła. Daję 10 na 10, no zrobiło mi to. <laughs> Jest mega.
<laughs> Muffinka, urośniesz teraz trochę, jak je założysz. <laughs> No co?
Widzowie, ja wcale nie chcę rosnąć, ja bardzo lubię mój mały wzrost.
Jestem bardzo niska.
Wszyscy jak do mnie podchodzą, mówią: wow, w internecie myślałam, że jesteś wyższa.
Wow, ale niska.
<laughs> Jestem niziutka. To już mamy, ale z innych Tiger Boxów. Jest to naprawdę cudowny notesik z awokado. Więc dajemy mu plusik. No niestety mamy go, ale może komuś damy.
Ale nie jest powtórzony na razie, więc nie możesz dać tu minusa.
Tak. Nie, absolutnie nie daję minusa, bo on jest mega. Strasznie się podoba.
A my...
I on był na naszym zielonym challenge'u, gdzie przez 24 godziny jadłam, wyglądałam na zielono.
Tylko że my go nie trafiliśmy z Tiger Boxa, tylko my go chyba kupiliśmy.
Nie. Kitek mnie kupił.
Wydaje mi się, że kupiłem.
O ja, jest naprawdę jeszcze dużo rzeczy.
No ale czemu ty podglądasz?
No, przepraszam.
Nie możesz. To co to jest?
Pierścionki!
<gasps> Ej, sztos.
To są pierścionki! Ja cię piękne, one są, zobacz! Ja nie mogę, wszystkie! Który byście wybrali? Ja chyba najbardziej ten, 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 wszystkie, wszystkie, czekaj, czekaj, otwieram.
Chmurka jest ładna. Ej, ładne są.
A po co ja to otwieram? Matko, po co? <laughs> Po co ja to otwieram, skoro ja mogę od góry je wyjąć?
Co? <laughs>
A nie, dobra, już wiem.
Okej, trzeba. Okej, dobra, już myślałem.
Jednak trzeba. A, bo one tu są spięte, zobacz. Spoko, bo jak w sklepie są, to żeby nikt ich nie zabrał. Nie wiem, w jaki sposób ludzie mogą kraść w sklepie naprawdę i tak sobie wyjmować pojedyncze rzeczy. Dla mnie to jest tak straszne, żeby coś takiego zrobić. Nie polecam.
I jak widzicie coś takiego, to zawsze
Powiedzcie znajomemu, żeby tak nie robił, bo jest to naprawdę nie halo. Oczywiście wiem, że moje muffinki tego nie robią, <laughs> bo mam najcudowniejszy team na całym YouTubie. Zobaczcie, one się tak tutaj luzują, dzięki czemu pasują na wszystkie palce.
Spoko.
Ej, ładnie. Taki zaręczynowy kitek mógłbyś mi kupić.
No przecież dostałaś zaręczynowy! Jak to stało?
Nie dostałam jeszcze zaręczynowego, bo
Nie. Jak nie dostałaś? A w kalendarzu adwentowym?
nie zaręczyłeś mi się.
Jak nie?
Czas czas.
Powiedziałaś tak. To jest na nagraniu.
To się nie liczy.
To jest na nagraniu.
To się nie liczy!
Było nagrane!
Ale sztos! O mateczko! Słuchajcie, bo to nie jest wszystko. Mamy tutaj jeszcze
Czwartą rzecz?
kolejną rzecz, czyli Kredki? To są kredki świecowe.
Tak.
O, za nimi nie przepadam, ale wiem, że dzięki temu, że można je nastrugać, a później z tych farfosli zrobić taki efekt ombre na kartce, więc chyba do tego je zużyję.
Spoko. No ale to i tak jest 4 rzeczy.
I ostatnia, czyli piąta rzecz.
Jeszcze piąta?
To jest czapka z bananem. <laughs> Czapka z bananem.
Misaga.
No, bardzo banana mi się skojarzyła.
<laughs> Wpakujemy Misadze do paczki.
Do raza! Damy jej do tego jeszcze całą armię razów, czyli małp z Milky Secret Boxów, tak jak to zrobiliśmy kiedyś na tym filmiku. Zapraszam was tam cieplutko. Prezencik dla Agi był. Nie jest zła, chcesz taką kitek na lato? Wiem, o takim marzyłeś.
No, taka sobie jest. Nie, ja w czapkach zbytnio chyba nie chodzę.
Ale jest ogólnie porządna. I patrz, 5 rzeczy kosztowało 20 zł.
Okej. Cenowo też bardzo dobrze.
Sama czapka potrafi kosztować 20. Sztos! Trzeci box! Trzeci Flying Tiger z Copenhagen Box, który jest, no jednak jest gruby. Zobaczcie. Ma tutaj czapkę ma, już zauważyłam.
Puszysty!
Tutaj widać tą czapkę.
Muffinka. Puszysty.
Przepraszam, przepraszam, puszysty.
Tą samą czapkę?
Tak.
To będziemy razem mieć, będziemy sobie chodzić w takich czapeczkach, będzie tak słodko. Nie?
Może, o, nie.
<laughs> Dobra.
No dobra, taka sama.
Minus punkcik. Tu pierwszy minus punkcik, ponieważ powtarzalne.
Taka sama, taka sama. No ale dobra, będzie miał nasz pan miś i nasz chomiś, który jest w pokoju, bo śpi. Kolejną rzecz mamy...
Uuu.
Druga powtórka. Wydaje mi się, że ten box zapowiada się identycznie, ale specjalnie tam nie zaglądam, bo nie chcę sobie psuć niespodzianki. Aczkolwiek w nim były te pierścionki.
Tak.
No dobra, skoro mają być pierścionki, to szukamy pierścionków. I tu mamy jakiś...
Kredki, które też były 3 razy powtórka i teraz pytanie, czy będą pierścionki?
Bo to były w tamtym? No w tamtym.
Tak, w tym były.
Mamy ostatnią rzecz, ale to nie są pierścionki. To już jest wszystko, czyli ostatnia rzecz się tylko ruszyła i mieliśmy 4 rzeczy.
Mniej rzeczy. A było 5 wcześniej.
A o nie, ale zobaczmy, co tutaj skrywa, bo może to wszystko nadrobi. To nie jest powtórką, to jest wreszcie coś nowego. Case na karty. Czekajcie, ja chyba tego nie ogarniam. O, tu się klika. Wow! Ej, wow!
To jest fajne.
Porządne. W takim opakowanku możecie mieć różne takie jakieś karty rabatowe albo coś, wizytówki. Na przykład naklejkę z naszego sklepu muffinki.pl, która jest darmowo, gratisowo dawana do każdego zamówienia. Jest okrągła, jest muffinkowa i jest słodziutka. Okej, co prawda mi się super jakoś nie podoba kolorystycznie, więc to jest póki co najgorszy box, ale i tak nie było źle. No ale dajemy mu takie 4 na 10.
Nie no, 5 na 10. 5 na 10, bo jakbyśmy nie kupili 3 boksów, to wiesz.
5 na 10. Ale miał tylko 4 rzeczy.
Teraz ostatni boks, który zadecyduje.
Matko, nie wiem, czy on nie jest cięższy niż ten pierwszy.
Serio?
Centralnie jest strasznie ciężki i jest w sumie to chyba najchudszy z nich wszystkich, ale zapowiada się naprawdę, naprawdę grubo.
Nie chow się.
Co?
Nie chowaj się.
Nie chowam się.
Podejrzyjmy, co jest w środku. Czy to jest jakiś plasticzek?
Uwaga widzowie, macie ostatnią szansę, żeby zostawić kciuka do góry i subskrypcję z dzwoneczkiem, a my zaczynamy od pierwszej rzeczy, która mi tutaj Fajnie.
To <gasps> jest do smarowania.
Ale takie wielkie?
Fajne.
Jaka to jest patelnia taka wielka?
To kupiłaś mi taką ostatnią.
Giga. A no faktycznie. No, Kitek najbardziej tego używa. Ja tego praktycznie nie używam w kuchni. Plusik, mega plusik. Takie potężne to jest.
Majestatyczne, ogromne.
<laughs> Kolejna. To jest ciężkie. To jest puszka? Nie, to jest pudełko, które nie może być używane w mikrofali, piekarniku i... Ale może być myte w zmywarce.
Co to jest?
Nie wiem.
Na jedzenie? I co jest w środku? Nic. I to jest takie ciężkie. Pudełko. Ciężkie pudełko.
Ale po co to jest? Pudełko na śniadanie. Metalowe? Żeby plastiku nie używać? O to chodzi?
Nie wiem. Okej.
Osobiście nie nosiłabym takiego pudełka, bardzo mi się nie podoba, jest ciężkie samo w sobie, a w plecaku z reguły nie chcemy mieć ciężkich rzeczy ani w torebce, bo wolimy sobie ulżyć na co dzień, więc akurat to daje minus, może do jakiejś organizacji by mi się przydało, ale raczej
Znaczy, zastosowanie na pewno się znajdzie, ale...
nie tym razem. No dobra, ponieważ będziemy się kłócić, kto będzie z nas miał tego tutaj potworka, to mamy obydwoje taki sam zeszyt. Nadal nie wiem, co to jest. Napiszcie mi, bo pewnie to jest coś oczywistego. Tu są zęby, tu są oczy.
Sowa to jest.
Jaka sowa? Zęby? Ma sowa?
Sowo kasztan.
Nie, na pewno nie.
Tak! Sowo kasztan.
Widzowie, napiszcie mi koniecznie, ale przynajmniej ja się nie będę kłócić z Kitkiem, kto z nas otrzymuje ten mega notes. Sztos. I ostatnie, ale najgorsze.
Co? Czemu tak mówisz?
Bo powtórka. Mamy powtórkę tego na karty.
A.
Były tu cztery rzeczy. Cztery rzeczy były w tym boksie. Z czego szpatulka jest chyba najfajniejsza. Ja ogólnie daję mu 6 na 10.
No, 6 na 10.
I jeśli chodzi o rzecz, która mi się najbardziej podobała, to te pierścionki. Pierścionki są po prostu przeurocze. Zobaczcie, jak to pięknie tutaj wygląda. Ja jestem w nich zakochana. Koniecznie wy napiszcie w komentarzu, która z tych rzeczy wam się podoba najbardziej, która konkretnie. Ja sobie przejrzę i zobaczę, jak według was wypadły te boksy. Ja boksom daję 8 na 10.
8 na 10 i tak.
Były jedne z lepszych boksów. Znalazło się parę rzeczy, które mniej mi się podobały, ale i tak na pewno będę z nich korzystać. Tiger Boxy mnie nie zawiodły i moje serduszko czuje się teraz po prostu szczęśliwe, bo mam mnóstwo fajnych rzeczy. A ja mam nadzieję, że wam się podobało. Koniecznie zostawcie dużo kciuków w górę, a my słodziaki widzimy się w kolejnym odcinku. Buziaki, pa!